Dysponujemy różnego rodzaju bronią, asortymentem, który zadowoli każdego zainteresowanego strzelaniem.
O, właśnie. Ten, który stoi tam. A broń jest w
Od broni bocznego zapłonu małokalibrowej zero dwadzieścia dwa, poprzez broń maszynową, broń gładkolufową, e, także broń w bardzo silnym kalibrze siedem sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt cztery.
No, bierzemy do ręki. Dobra. Zróbmy tak. Jest sucha, tak? Zdejmujemy suwak. Tutaj nie ma na razie nic, tak?
Każdy jest w stanie znaleźć coś dla siebie.
Że przygotowujemy broń do strzelania, patrzymy, co się dzieje z przyrządami, a na końcu kładziemy palec.
Panie są zdecydowanie lepszymi strzel-, zdecydowanie lepszymi strzelcami niż panowie, więc doskonale radzą sobie nawet z ciężką bronią.
I czujemy, że już się przesuwa z palcem.
E, Jesteśmy jedną z nielicznych firm, która dysponuje także bronią maszynową.
W pewnym momencie czujemy taki lekki ostrzelamy
Adrenaliny dostarczy nam na przykład ciężka broń maszynowa w postaci karabinów maszynowych, karabinków samoczynnych, pistoletów maszynowych.
Jak przyspieszymy w pewnym momencie, tutaj ta podłoga, w tej podłodze jest minus strzał.
Dla żądnych wrażeń dysponujemy bronią w kalibrze cztery pięć cztery Casull.
Zagrać strzał można nawet w ten sposób, że jeżeli facet będzie stał tam gdzieś gdzieś tam
Jest to jeden z najsilniejszych egzemplarzy broni krótkiej produkowanych na świecie.
czerwona linia, dziesiąty metr, że nie, że nie trafimy gościa.
Amerykanie używają takiej broni do polowania na niedźwiedzie grizzly, więc dla żądnych szczególnych emocji mamy także i coś takiego.
On będzie stał tak, jak będziemy to, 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 to nie trafimy. Stąd się bierze tyle.
Serdecznie zapraszamy na naszą stronę internetową oraz konto na Facebooku.